Część pierwsza, rozdział 7. Tytuł Do ciebie, który chciałby zostawić swoich rywali w tyle. Często jesteśmy ciekawi, kto jest lepszy, lecz czy nie jesteśmy wszyscy ulepieni z tej samej gliny? Wszyscy powinniśmy siedzieć mocno zakorzenieni w miejscu poza lepszym i gorszym. Całe życie jesteś całkowicie szalony, ponieważ myślisz, że istniejesz ty i inni. Starasz się wyróżnić z tłumu, ale w rzeczywistości nie ma ani ciebie, ani innych. Kiedy umrzesz, zrozumiesz to. Dharma Buddy oznacza brak podziałów. Co dzieli ciebie i mnie? Prędzej czy później zaczynamy działać tak, jakby istniała granica pomiędzy przyjacielem i wrogiem. Kiedy się do tego przyzwyczajamy, zaczynamy wierzyć, że tak jest naprawdę. Biedny i bogaty, ważny i nieważny, żaden z nich nie istnieje. To tylko błysk na falach. Jednak są tacy, którzy przeklinają Buddę, ponieważ utknęli w nieszczęściu albo ktoś jest szczęśliwszy od nich. Szczęście i nieszczęście, ważny i nieważny, miłość i nienawiść, cały świat robi wielką sprawę z tych rzeczy. Świat, w którym to wszystko nie istnieje, to świat poza myśleniem. Kiedy zdamy sobie sprawę z tego, że złudne myśli i rozróżnianie są całkowicie bezużyteczne, to nie będzie niczego na tym świecie, nad czym będziemy musieli wysilać nasz mózg. Kiedy kierownik działu był chory, jego podwładny przeskoczył go na drabinie kariery. Dochodził do zdrowia, lecz kiedy dotarła do niego nowina, na nowo dostał temperatury. Nie potrzebujesz się gorączkować czymś takim. Mówisz, ja ci pokażę. Jednak nawet nie wiesz, jak długo będziesz żyć. Czy nie masz niczego innego do roboty? Na zachodzie jest powiedzenie człowiek człowiekowi wilkiem. Pierwszym krokiem w religii musi być to, aby wilki przestały gryźć się nawzajem. To, czego uczymy się od dzieciństwa, to nic innego, jak udawanie, że jesteśmy kimś ważnym. Świat nazywa to edukacją. A co próbujemy robić później w życiu? Walczymy jak demony, uprawiamy seks jak zwierzęta i jemy jak głodne duchy. To wszystko. Cały świat kołysze się na niepewnych nogach, odpychając innych na boki i prąc do przodu. W dharmie Buddy nie powinieneś być tak niesprawiedliwy. Dharma Buddy oznacza odniesienie sukcesu poprzez porażkę. Umysł dharmy Buddy to siedzenie w zazen przez eony bez osiągnięcia drogi Buddy. Ludzie tracą zainteresowanie, jeśli nie ma współzawodnictwa czy walki. Zawsze chcą gnać do mety. Ale czy to jest wyścig koni? Albo chcą pływać jak fretka, być zawsze o nos przez rywalami. W ostatecznym rozrachunki przypomina to walkę kociaków o kłębek wełny. Ludzie zasypiają, jeśli nie ma zwycięstwa i porażki, miłości i nienawiści, bogactwa i biedy. Dharma Buddy nie dotyczy wygrywania lub przegrywania, miłości lub nienawiści. Niektórzy chcą obnosić się ze swoim oświeceniem, jednak jest oczywiste, że coś, czym można się chwalić, nie ma nic wspólnego z oświeceniem.